Korg X E dwadzieścia. Uszkodzona klawiatura podczas transportu. Uderzenie musiało nastąpić od spodu i w następnym zdjęciu pokażę, co jest przyczyną, że tej klawiatury nie da się wcisnąć na siłę. Przy odkręcaniu pamiętamy tu trzy śrubki, pod spodem jest tasiemka. Do, tak samo jak przy zdejmowaniu tamtej pokrywy pokazywałem, ta spinkę, spinka, wypinamy kosteczkę, kostkę z trzema kabelkami. Natomiast tutaj śruby mamy te i te. Po bokach, nie, może inaczej, nie odkręcamy tego paska, nie odkręcamy tego paska i nie odkręcamy tego paska i tego. Pozostałe tu na dole również musimy poodkręcać. Te poodkręcać, te malutkie dwa też poodkręcać, no i krawędź odkręcamy. Potem klawiatura się już wysuwa. Podczas demontażu podnosimy już odkręcony tył do góry i delikatnie musimy go tu wysunąć. Z przodu, z tyłu o, widzimy, że się cały rusza, wysuwa. Natomiast trzyma nas taśma. Z lewej strony, tak jak ja siedzę, to z prawej, mamy dwie, dwa złącza. Pod, y, usuwamy je cienkim śrubokrętem. Musimy podważyć miejsce, bo jest zaczep tu i zaczep tu. I tak samo mały, mała wtyczka ma tak samo. Na skraju od spodu trzeba włożyć płaski śrubokręcik, podważyć zaczepy i wtedy wychodzi kostka delikatnie, równomiernie, wiadomo, wyciągamy. Po odkręceniu tych śrubeczek musimy delikatnie podważyć jeden, drugi i trzeci zatrzask, żeby klawisze, które nie są niczym więcej podpięte, zeszły nam do góry. Po odpięciu zatrzasków delikatnie podnosimy i widzimy gumeczki. Tu jedna oczywiście spadła, widać ją tutaj. Powinna być w tym dołeczku, którym powinien pracować na stałe zaczepiony, ale pod wpływem uderzenia przeskoczyło na miejsce pod zaczepem, czyli przez to klawisze sterczą i nie da się ich na siłę wcisnąć. Wciśnięcie na siłę spowoduje, tu mamy drugą gąbkę, która też gumeczka niestety no nie jest w stanie, one po prostu się pozdejmowały. Tutaj widać, że nie ma jednej i tu widać, że nie ma następnej. I siłowe zamontowanie nic nie da, bo te gumki pospadają. Instrument naprawiony, jeszcze nie złożony do końca. Wszystko działa. Każdy klawisz.
Wszystkie klawisze działają. Dynamika jest, bo wcześniej był problem, bo klawisz nie dochodził do końca. Przez to, że gumka blokowała pod tym miejscem właściwym. Dobrze brzmi, ale to jest jakby nie jest tematem.